Dobra, moi mili, ja nazywam się Ghost, a to jest Shadow of War! Idziemy na arenę! Zaczynamy! Wow! A pierwszym uczestnikiem naszego odcinka jest pan Hoglik Szmugler. Ksywa z młodości, kiedy szmuglował wraz z twoim starym fajki z Białorusi. Niestety interes upadł, a on przybył do naszej areny. Dobra, jakie ma staty? trzy, jeden, pięć, pięć. Legendarny, gruba skóra, ogromna siła. Zobaczymy, z czym to się je. Ogólnie pan ma słabość na chorobę, ale choroba i trucizna wprawiają go we wściekłość. Więc będzie ciekawie. Ja zaczynam. No i dobra, kogo pan Szmugler dostanie? Uuu, na pewno zatrutego Ologa dowódcę na start. Ciekawie.
Now you face a true follower of the Dark Flame.
Rogogrzmot, no, no, no. Kontra pan Szmugler. No zobaczymy, czy doświadczenie z przemycaniem fajek coś tutaj da w tym pojedynku. Uj, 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 od razu piąchopiryna na start. Ty, Szmugler ma bandę karagorów, która się praktycznie nie rusza. Ciekawa rzecz. Jestem... O, dobra, jego przeciwnik zajął się tymi karagorami. Może on je chociaż ruszy, ale ten drugi karagor w ogóle nie wchodzi do walki. On stoi cały czas w miejscu, szczeka praktycznie na przeciwników, nic więcej nie robi. Szmugler gdzieś tam próbuje się przebić, ty, jakieś obrażenia zadaje, ale nadal Olog nad nim góruje. Tym bardziej ma bandę ologów, która mu w razie czego pomoże, ale chodzą chłopaki jak takie typowe sebiksy ochroniarze wokół niego, nic zbytnio nie pomagają. Dobra, nasz pan Rogogrzmot zdecydował się przyjąć taktykę walenia masowej piąchopiryny na mordę, że tak powiem, pana Szmuglera i Szmugler jest w niemałych opałach i dziwne jest to, że jeszcze nie jest rozwścieczony. Tyle razy dostał na gębę, tyle razy nie został zatruty, co jest dziwne mocno, ale ty, dobra, jest szansa na wygraną. Na samym starcie, o ile mu ologowie nie przeszkodzą. Panie Szmugler, proszę tutaj szybciej tą pałą swoją... pałą, swoimi tasakami machać i dokończyć swojego przeciwnika, który postanowił jednak umrzeć z powodu choroby. To jest ciekawy sposób na wygraną. Poczekać, aż twój przeciwnik sam umrze z powodu choroby. Dobra, moi drodzy, pora, pora na drugi pojedynek i dostajemy klasycznego orka z dodatku, czyli nic ciekawego. Jaja będą, jak Szmugler sobie z nim nie poradzi. Ok, łuk Morgota kontra Hoglik Szmugler. Ty! On bardziej to alkohol przemycał z twoim starym, jakiś bimber, coś w tym stylu. Ja dopiero teraz zauważyłem, że on ma pas, w którym jest pełno butelek. Chyba że on jest takim ekskluzywnym żulem, który zbiera butelki. Taki wiesz, co przychodzi nocą do twojego śmietnika i nie daje ci spać. I on, wiecie, przemyca potem te butelki do innych żuli, które je czyszczą i sprzedają wielkim koncernom, aby potem w tym pijemy żuberka albo co innego. Ale dobra, przejdźmy do, że tak powiem, pojedynku. Tutaj praktycznie karagory się włączyły i pan y, Łuk Morgota ma problem. I to bardzo duży, ale no nie spodziewałem się tutaj ekscesów, powiem, w tym pojedynku. Szmugler no bez większego problemu wygra ten pojedynek, także Tak naprawdę można by było go skipnąć, ale no popatrzmy. Popatrzmy, jak go pięknie Szmugler dobija, że tak powiem, iście mrocznym stylu. Ty, chłop jaką groźną minę zrobił na koniec. Rrrr. Dobra, ty, ładnie. Dwa zwycięstwa, ciekawe czy będzie trzecie. Bo przygotowałem trochę tych orków, ale nie spodziewałem się, że pierwszy ork od razu na start wygra coś. Dobra, mamy jakiegoś Dzidmena, płonącego pana Dzidmena z poparzoną gębą. Otrok, otrok i nie doczytałem. Dobra, walczymy na Otroga. Otrok Dzidman, wow, który w dziwny sposób podpalił obydwa karagory na start. To było ciekawe. Karagory podpalają wszystko wokół. Dobra, zgasiły się praktycznie, ale to było ciekawe. Pojedynczy rzut podpalił obydwa karagory. Ej, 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 ej. Hoglik ma problem. Głowa go boli w rogu, a jego karagory niezbyt chcą mu pomagać, przez co jego przeciwnik praktycznie może go ładować dzidą w dupsko. Wiem, jak to brzmi, ale to tak wygląda, za przeproszeniem. Jeszcze tym bardziej się wypiął do niego. Dobra, Hoglik, no oj, ma duży problem w tym pojedynku. Szmuglowanie alkoholu się chyba skończy do Mordoru. Stary, ale rusz się i zadaj jakieś... O Jezu, jednym ciosem mu prawie całe życie złożył. Ty, co jest w tym pojedynku? On to jeszcze przegra, patrz. Nie no, to będzie hit, jak on jedno cios mu... No i nie zdążyłem dokończyć, chciałem powiedzieć, że jeden cios mu zada i go dobije, ale niestety przeciwnik wygrywa. To był dość dziwny i ciekawy zarazem pojedynek, ale my przechodzimy do kolejnego zawodnika, którym jest Bubol Hazardzista. Staty dwa, cztery, trzy. Zobaczymy, czy mu to pomoże, a ze słabości pokarm dla bestii. No i kolega jest oszalały. Przepraszam dla dokładności, postradał zmysły, bo ktoś by się mógł obrazić. A więc dobrze, panie Holiku, z kim ty się zmierzysz? Mamy jakiegoś hmm, obrońcę B D S M. Skaka bezlitosny. Mm, nawet pasuje ten przydomek, by pasował do niego ten przydomek B D S M. A my mamy tropiciela grabieży, Bubola Hazardzistę. Jak ktoś ogląda moje odcinki, to wie, że uwielbiam hazardzistów. A tym bardziej we wtoreczki. Ale odcinek wpada praktycznie w inny dzień tygodnia, więc nie pasuje nawet ta narracja. Dobra, ale wiecie, że uwielbiam po prostu tropicieli, bo to najgorsza klasa. A zarazem może być najciekawszą. No dobra, no to chłopaki niech pokażą, co potrafią. Gdzieś tam nasz Bubol przerzuca swojego przeciwnika. Chłopaki są na podobnym poziomie, że tak powiem, życia. Ciekawe jest to, że Bubol przyjął taktykę, jak niegdyś w starych odcinkach, jeden chirurg, że będzie walił cały czas główką. Czy on cały pojedynek zamierza, że tak powiem, prowadzić uderzeniami z głowy? Oj, ciekawie się zaczyna. Nie no, Bubol sobie radzi.
Może kolejna wygrana, trzecia skrzyneczka, nikt się nie obrazi, dla mnie to darmowy gold. No i znowuż kolejna, że tak powiem, łubopiryna? No po prostu główka wleciała, tak, moi drodzy? Szybki przerzut i czy będzie kolejna główka, czy sobie daruje nasz kolega? Ty, ej, ej, Ologowie zaczęli coś robić, zaczęli odsuwać pana Bubola. Ten chciał znowu główkę wykonać, ale patrz, oni mu nie pozwolą tego zrobić. Dobra, próbuję gdzieś tam jeszcze dziabnąć przeciwnika. Przeciwnik praktycznie jest na jedno mocne dziabnięcie. Mhm, jedna dobra kombinacja weszła, ale to było za mało, żeby powalić przeciwnika. No i jednak ujujujujuj, głowa poleciała. I Skakul bezlitosny dostał to, na co zasługiwał. Ty i kolejny wściekły ork, co jest? No, no, no i co tym razem Bubola spotka? Na pewno jakiś krasnoludobi. O, zmora krasnoludów. Ohoho, Arbaruk i Bubol hazardzista. No to zobaczymy sobie, jak poradzi sobie na zmorę krasnoludów. Brakuje mi takich orków, tak szczerze wam powiem, w naszej serii. I chciałbym, żeby leciało ich więcej. Na początku chyba, jak zaczynałem w ogóle nagrywać Shadowa jakieś osiem miesięcy temu, wtedy pamiętam w początkowych odcinkach jakiś krasnoludobójca nam poleciał, albo krasnoludobij, już nie pamiętam. Ale dobra, przechodzimy do pojedynka. Bubol radzi sobie nawet nieźle, jak na Ologa. Praktycznie mając słabe staty, on jest w stanie przepchnąć większość orków na start, z tego co widzę. Czyli połączenie dzikus, ogromna siła plus gruba skóra robi swoje. Ale dobra, wjeżdża piąchopiryna ze strony pana krasnoludobija. No dobra, z mury krasnoludów. I czy będzie coś więcej? Nie, Bubol praktycznie może go układać bez problemu. Gdzieś tam go próbuje cały czas odbijać, ale Bubol ma swoją bandę praktycznie dzidmenów, która powstrzymuje krasnoludo... <laughs> Zborę krasnoludów. No i dobra chłopaki, no to już tu chyba jest też prosty, że tak powiem, proste rozwiązanie tego pojedynku. Nie ma co tutaj nawet się łudzić, że przegra. No chyba że rzeczywiście Olog jakimś cudem zada mu jakiś mega śmiertelny cios. Ty, ale ja się mogłem tu pomylić. Buboli jednak może to przegrać. Ujujujujuj. I jednak przegrywa potężną piąchopiryną. Takiego backflipa to nawet twój stary po dwóch głębszych nie zajebie. Niestety Bubol odpada, a Zmora Krasnoludów wygrywa ten pojedynek. No dominował, dominował, ale niestety go przechwaliłem. To może bardziej coś krzykliwego. Takra Wrzeszczun. trzy, pięć, sześć, trzy. Heroiczna gruba skóra. I jedziesz maleńki ty. A na co masz słabość? Lęk przed przyszpileniem. Łe! To nie występuje na arenie. Jedziemy. I tak ktoś mi napisze, mógł być nekromantą? Mógł być, ale nie jest. Ja muszę się przyznać, że Wrzeszczuny to jeden z bardziej, że tak powiem, przeze mnie lubianych typów orka i walczy na gloma krwiopijce. Mm, ciekawie.
Obydwoje nie mają żadnej bandy przybocznej, więc od razu skupią się na sobie. Fajnie. I już wiecie, dlaczego uwielbiam wrzeszczunów. Także wchodzimy do walki i zobaczymy, co się stanie. Tutaj wlatują tasaki, tu wlatują łańcuchy. Jeden i drugi coś tam zadał, ale uuu, pan krwiopijec od razu ładuje, że tak powiem, z główki. I pan Wrzeszczun może mieć duży problem. Czy pan Wrzeszczun... O tak, wleciała główka za główkę. No pięknie, może nie podniósł swojego przeciwnika tak on, ale... No główkę wykonał. Szybka kontra, szybkie odbicie. Chłopaki próbowali na siebie wbiec, ale jednak to krwiopijec szybciej przechwycił pana Wrzeszczuna. Czy Wrzeszczun zrobi coś ciekawego? Uuu, podwójne uderzenie i podwójne wybicie. Czemu Wrzeszczun się rozjechał? Co jest z jego teksturą? Czemu mu się gacie tak wyciągnęły dziwnie w powietrzu? Dobra, ej, jego przeciwnik, przeciwnik Wrzeszczuna, pan Krwiopijec się leczy z każdym uderzeniem, czyli jest to berserk. No dobra. Wrzeszczun w tarapatach, tasaki, ujujuj, uuu, piękna kontra, skontrował pięknie te tasaki. Znowu chłopaki próbują w siebie wbiec, ale to Krwiopijec jest szybszy i ubija Wrzeszczuna na glebie. Czy Wrzeszczun jakoś spróbuje zdominować ten odcinek? Uju, odcinek, ten pojedynek. Ujujuj, tu chyba też nie będzie wygranej. Zaczynamy wchodzić w tą niebezpieczną strefę, gdzie orkowie zaczynają nam przegrywać, co jest dla mnie mm, niezbyt dobre, bo chciałbym troszkę sobie nagenerować golda. Kolejna szybka główka i kolejny przerzut. Czy Wrzeszczun coś jeszcze wykona? No, próbuje cały czas się przebić praktycznie przez obronę Krwiopija, ale chłopaki znowu się zderzyli, odrzucili się na boki i niestety Wrzeszczun nie wytrzymał tego uderzenia. Krwiopij wygrywa ten pojedynek. Piękny pojedynek, nawet nie wiedziałem, że chłopaki się mogą tak zderzyć ze sobą. To może kogoś konkretnego, a mianowicie Bagę Siewcę Śmierci, staty trzy, trzy, pięć, cztery. Do tego jest klasą zabójcy i posiada ogromną siłę. No dobra, kogo będzie pan Baga miał? Ratak Zabliźniak. Mhm, ciekawe, jest nieumarły. Ale czy Baga nie miał płonących dzid? No miał. No to chyba, jak powiem, pojedynek się rozstrzygnął już na samym starcie, ale ty, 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 Baga dostał piękną, że tak powiem, maczugą w twarz. Oj, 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 ologowie tutaj mogą gdzieś pomóc, ale Baga musi zacząć atakować, bo jednak to on ma płonącą broń, a nie jego ologowie. Dobra, Baga sobie widzę ewidentnie chce postać z tyłu. Zostawia całą robotę swoim chłopcom. Chłopcy mają dość ciekawy kolor, bo są tacy lekko błękitni. Hmm, ciekawy kolorek, dobra. Pan Nieumarły wykończył jednego z ologów. Czy coś jeszcze się stanie? Ty, czemu on nagle się stał łysy? Co jest? A Baga stoi. Baga niewzruszony, on się nakręca, on gdzieś tam publikę próbuje poderwać do góry. Publika krzyczy, jest Baga, wejdź do walki, ale on nadal stoi jak paruwa i nic nie chce zrobić. Dobra, ologowie padli, Baga wkracza do walki. Czy coś zrobi? Oj, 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 zaczyna dostawać obrażenia. Ma praktycznie wygraną w ręku, bo wystarczy, że podpali nieumarłego orka i tak jak widzicie, zabiera mu większość życia. Gdzieś tam się rozścieczył, ale żeby on jeszcze trafiał, to by było dobrze. U, to było ciekawe.
Jakim on cudem zginął? Nie mam pojęcia. Przechwycił swojego przeciwnika i chyba chciał się na koniec z nim pożegnać pięknym uściskiem. No dobra, ciekawe to było. Że tak powiem, to był uścisk miłości. Może, że tak zrobiło się romantycznie, zaczniemy bardziej odcinek wprowadzić w formie B D S M. Muza Oklep kontra Baga Siewca Śmierci. Nie, dobra, przechodzimy z powrotem do pojedynku. Ej, Baga się w tym pojedynku zaczyna ruszać. Oj, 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 oj. Od razu ściąga swojego przeciwnika z Karagora. Zajął się jego przybocznymi. To jest ciekawe, ale czy Ologowie zajmą się jego przeciwnikiem? Baga chełpi się, gdzieś tam macha tymi swoimi yy, chudymi łapkami, że tak powiem. Ucieka z pitala po całym ringu i praktycznie próbuje uniknąć swojego przeciwnika, zadając mu obrażenia, ale ty, ładnie mu to weszło nawet. Ej, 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 Ologowie padają, jego przeciwnik jest podpalony, teraz on ucieka po całej arenie. Baga się rozwścieczył, ciekawe dlaczego, próbuje kogoś ściągnąć, ale w nikogo nie trafił, co jest ciekawe. I czy... Uj, Baga to chyba zwycięży bez większego problemu. Jest tak rozwścieczony, że będzie go cały cza- czas dźgał w oko. No i uuu, dosłownie dźga w oko, dobija swojego przeciwnika i odrywa mu głowę. Że tak powiem, krwawy finał. I Baga dwa pojedynki wygrał. Czy wygra trzeci? Nie zapeszajmy. Ewidentnie dużo piratów dzisiaj w tym odcinku. No dobra, <laughs> hej, znowu dostał nieumarłego, co jest? Jeszcze z bandą nieumarłą. Oj, oj, oj. Czarny cierń. O, nawet fajna ksywa.
Who's next on the slaughter parade?
No, Baga już napis- powiedział, kto następny w kolejce. No i pięknie. Ej, naprawdę ci niebiescy orkowie, fa- ologowie fajnie wyglądają. Musimy sobie kiedyś poszukać takich randomowych orków w takim kolorze i zrobić cały odcinek z generowania takich orków. Tak, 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 jak zielonych. Ale nie, mam jeden pomysł na odcinek <laughs> zgenerowania dziadów w Mordorze, więc też może być ciekawie. Ty, znowu mamy ciekawy pojedynek, gdzie to bardziej hmm, ologowie zadają obrażenia, gdzie praktycznie ich nie zadają e, przeciwnikowi i ściągają całe agro na siebie, a Baga znowu stoi i się patrzy. Tym bardziej przeciwnicy w formie przybocznych też nic nie robią. Tutaj gdzieś Baga próbował podbiec, ale... O, dobra, rzucił jednak dzidą. Coś się dzieje w tym pojedynku. Już chciałem powiedzieć... Aha, Baga już jest ogłuszony, dobra, ciekawie. Chciałem powiedzieć, że Baga nic nie robi, ale jednak coś zrobił. Ty, rozkręcił się, jakaś dzida wybuchowa poleciała, albo granacik, nie wiem, to dość dziwnie wyglądało. No i praktycznie pali swojego przeciwnika bez większego problemu. Randomizacja, powiem, tych pojedynków jest dość ciekawa, z tego względu, że no... Dawno się nie zdarzyło tak, że mój ork, który był płonący, dostał tylu nieumarłych w pojedynkach. Baga to na totalnym farcie przechodzi praktycznie arenkę. Ale dobra, czy i tym razem, ujujuj, jednak nie. Mamy jakiegoś dzikusa z bandą identycznych, Hork Śliniak, z bandą identycznych przybocznych.
Zobaczymy, jak to pójdzie. Obydwoje chłopcy są płonący. Ologowie walą swojego szepa chyba za karę w plecy, ze względu na to, że nie pomógł ich w trzech poprzednich pojedynkach. Ty, ale Baga nie otrzymuje od nich obrażeń. Co jest? Ten ork albo jest ciapowaty i nie robi obrażeń, albo jego przyboczni są tak ciapowaci. No ich praktycznie wytnie, bez większego problemu. Ej, Baga, co jest? Ty naprawdę dostajesz jakieś fujary do walki. Ej, dobra, ale nie, jednak jego przeciwnik zadaje obrażenia. Uj, uj, uj. Znowu przechwaliłem, znowu zacząłem się przechwalać, jaki to mój ork nie jest potężny i dostaje w pierdziel. No i się chyba pożegnamy z Bagą, jeżeli on czegoś szybko nie wykombinuje. Albo nie będzie jakoś unika przeciwnika. No i niestety Baga, siewca śmierci, już nie zasieje więcej plonów i ich nie zbierze. No dobra, trudno, ale mam ciekawego ologa jeszcze tutaj do wykorzystania. Najbardziej polski ork, jaki może być? Arianek. To się chyba czyta Arjanek, ale dla nas jest polskim ologiem. Po tym, co nosi u pasa, można pomyśleć, że to jaja jego przeciwników, ale nie. On po prostu jest krawcem. I tak jak można zauważyć, nosi dość ciekawy strój, pewnie z tapczana twojej starej. Ale dobra, przechodźmy do statów. trzy, siedem, pięć, pięć. Tutaj mamy akurat ogromną siłę i władcę klątwy, ale te rozsieczenia, mm, to może być ciekawie. Ty, jeszcze ma brata krwi, dobra, czyli można liczyć praktycznie sześć. Także zobaczmy, jak sobie poradzi najbardziej polski olog. A ty, jeżeli dotrwałeś do tego momentu odcinka, napisz Polska górą w komentarzu. No i dobra, kogo pierwszego dostanie Janeczek? Mamy obrońcę. Pana Ugbuka podkręconego. Pokręconego, przepraszam, nie podkręconego. No dobra, ty w sukience przyszedł na te balety, ale dobra, ty, Arianek się nie pierdzieli, przyszedł w samym praktycznie stroju, tak jak mówiłem, stapczana twojej starej i gaciach. Jego przeciwnik bardziej ubrany na ten balet przyszedł, ale dobra, on się nie pieprzy, od razu wyeliminował wszystkich przybocznych przeciwnika i uuu, od razu szybkie przechwycenie, a czy będzie ubicie, to dość dziwnie wyglądało, chłopaki. Proszę bez, bez mm, e, takich pozycji w tym pojedynku. No i dobra, ty Arianek, uuu, pięknie wjeżdża. Janeczku, proszę, proszę, ubij przeciwnika. <laughs> On go praktycznie na glebie ładuje. Bez większego problemu. Stary, patrz, piąchopiryna. Janek to pobierał chyba lekcję spod remizy walki. Nie jedną damę pod remizą wyrwał i nie jedną mordę chyba obił. Bo po tym, co widzimy na tej arenie, no to rzeczywiście, no dominuje, dominuje genetycznie. Widać, że Polska w Mordorze odnalazłaby się w sam raz i dominowałaby wszystko genetycznie, tak jak na całym świecie, bo Polska jest...
Polska górą! Polska górą! Polska górą! Polska górą!
No właśnie. No i pięknie. No tu szybka główka poleci. Mm, I kolega chyba zasili, <laughs> że tak powiem, kolekcję twarzyczek na stroju Arianka. Uuu, będzie olog na ologa, tym bardziej olog B D S M. Kolega Arianka chyba przyszedł.
Screams for you.
Archiszu, poszukiwacz bólu.
For them.
Kontra nasz śliczny Janeczek.
More fighters!
O, mocne słowa, Arianeczku, ale zobaczymy, czy sobie poradzisz. Ja cię nie przechwalam, bo zauważyłem, że w tym odcinku, jak zaczynam kogoś przechwalać, to on zaczyna z automatu umierać albo przegrywać. Może tak. No ale dobra, no chłopaki, zadajcie sobie w końcu jakieś ciosy, bo wy tak machacie tą pałą od niechcenia. Arianek się nawet rozpędzić dobrze nie może. Co jest z naszym polskim chłopcem? Chłopie, machaj tą pałą. Co dzisiaj śniadania nie było? Małe kanapeczki były jedzone? Musisz jak prawdziwy chłop jeść. Nie tam mikrokanapeczki. Stejka! Stejka, Arianek! Ty, Arianek jest odporny na ogień, więc nie powinien dostawać dodatkowych obrażeń, ale on dostaje tutaj nawet niezły łomot. Ej, dobra, rozwścieczył się. Dobra, zobaczymy, czy to coś zmieni w tej walce. Generuje sobie życie z powrotem, więc jest spoko. Uuu, przyjmuje lekko inicjatywę, ale czy to mu da zwycięstwo? Tego nie wiemy. Na pewno dostaje niezłe baty. Zostaje co chwilę gdzieś tam, no próbują go cały czas podpalić, ale no nie wchodzi to za bardzo. To rozwścieczenie jest, ale czy ono mu pomoże? No właśnie nie. Niestety Arianek, najlepszy polski olok, który został wystawiony do reprezentacji Mordoru, nie przetrwał. Także pora na ostatniego uczestnika naszej gry. Kto to będzie, kto to będzie? A niech będzie Arbeku Mściciel. Niech pomści swoich braci, tym bardziej ma najciekawsze staty z dzisiejszych orków, bo to jest idealna piątka, która kiedyś mi wyszła, a mianowicie ork ma pięć, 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 pięć. A słabość na co masz? A, pokarmem dla bestii jesteś ty. A masz jakieś fanatyczna banda plus gruba skóra, no to masz jakieś cechy fajne. Dobra, ja nie przedłużam, a ty pamiętaj o zostawieniu suba i łapki w górę. A my przechodzimy do pojedynku. No i dobra, mamy jakiegoś legendarnego dzikusa z grabieży. Kort legendarny, uj, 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 uj. Arbeku Mściciel okazał się szalony, ej! No to będzie ciekawy pojedynek. Nie też, że idealna piątka. Ork na piątkę, że tak można powiedzieć. To jeszcze do tego szalony. No i dobra, ty praktycznie muci swojego przeciwnika. Gdzieś tam próbował go złapać, jego przeciwnik wali go po gębie, że tak powiem. Ale czy to mu pomoże? Ty, no przejmuje inicjatywę. Ty, wybija praktycznie Arbekę z rytmu. Co jest? Ej, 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 tu się robi naprawdę niebezpiecznie. I jak Arbeka to przegra, to się zastanawiam, czy jeszcze jednego uczestnika nie wrzuci do tego odcinka, bo liczyłem na to, że idealna piątka sobie poradzi. No w końcu ork na piątkę, a tutaj uj, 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 uj. Uj, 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 że tak powiem. No, bardzo niebezpiecznie się zrobiło. Arbeku praktycznie życia nie ma, a jego przeciwnik jest oszołomiony tylko przez Jidman, Jidmenów, no i niestety Arbeku pada. I wiecie co? Wrzućmy sobie jeszcze jednego orka, bo myślałem, że ten pojedynek będzie dłuższy. Dobra, no to może Rasz Kościołam. Niskie morale, ty, jeszcze takiego orka nie mieliśmy na arenie. I może być znużony walką. Dobra, ale ma staty pięć, pięć, sześć. Gruba skóra plus heroiczna cecha potężnych wojowników. Dobra. Nie, tak szczerze, ja go wrzucam z, tej, yy, z tego względu, bo ktoś powie, że znowu słabego orka wrzucam. Jestem ciekawy, jak on się zachowa na arenie. Znaczy, albo zacznie uciekać, albo po prostu będzie oszołomiony od samego startu. No i dobra, ma na, sie- na siebie jakiegoś tropiciela, obrońcę, wasza flakobełta. No dobra.
Zobaczymy, czy Rush Kościołam sobie poradzi i jak mu to pójdzie. No jest legendarny, walczy jednak na klasycznego orka, więc nie powinno być większego problemu. I bandę ma heroiczną, chociaż im niby pały miały płonąć, ale coś tutaj ewidentnie nie wyszło. Chłopaki dostają w plecy. Ktoś tam próbował kogoś ściągnąć z Karagora, ale nie wyszło, bo obydwoje są na Karagorze. Ciekawy Bóg. Chłopaki się nagle tak obok siebie ustawili. Dobra, pierwszy Karagor padł. Nasz ork gdzieś tam dobija praktycznie wszystkich sobie tym Karagorem. Zajął się swoim przeciwnikiem, ale jestem ciekawy, czy jak on spadnie z tego Karagora, to z tych murali nie straci, albo coś. Albo jak jego przyboczni wszyscy padną. To też może być ciekawe, więc fajnie by było. O, jakiś kij w dupę poleciał. Niekoniecznie z naszej strony, ale jednak był. Jestem ciekawy, czy jeżeli padną mu wszyscy przyboczni, to on będzie miał też rzeczywiście niskie morale i jak to wpłynie na niego. Ty no, tropiciel, żeby dawał radę sobie z legendarnym orkiem, to jest hit. Znaczy bestia tutaj próbuje podszczypywać. Uj, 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 nasz ork już spadł właśnie z tej bestii. I zobaczymy, czy on coś zrobi. Ty, ale on ciora tym młotem, co jest? Te niskie morale to tak naprawdę tutaj nie wjechały. O, podpalenie jakieś wjechało, jakieś wybicie z rytmu, tu już miało być dobicie. Szybki przerzut, czy tutaj te niskie morale wlecą? Oj, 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 oj. Nasz, hmm, że tak powiem, chirurg, nasz ork rzezi nie jest odporny na ogień. <laughs> I to chyba przeważy nad pojedynkiem. Co jest? Nie leż, stary, tylko wstawaj i bij swojego przeciwnika. Ja wiem, że masz niskie morale i w ogóle, ale no piękne miałeś start, uderzałeś pięknie. O Jezu, jeszcze się dałeś złapać w pułapkę, no nie wierzę. Jak mu się jego przyboczni nie pomogą, to będzie ciekawy pojedynek jednak. Oj, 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 oj. Jeden cios bliżej, praktycznie jest potrzebny do zwycięstwa, no i jest ten cios. Dość nietypowy pojedynek. No i też nie zobaczyliśmy tych słabych morali. No ale dobra, kolejny pojedynek. O, jakaś... Ty, to jest ork w ogóle z dodatku Zertaliel. Luga pajo yy, pająków. On jest z dodatku. On jest jednym z orków, których, których trzeba zabić, żeby dostać jedną część z setu. Ej, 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 to jest ciekawe, że komuś poleciał ten ork. Szczerze? Zazdro lekkie. W tym momencie mam lekkie zazdro, ale dobra, przechodzimy do pojedynku. Kolega jest na legendarnym Karagorze, co jest ciekawe. Praktycznie nasz kolega już widzę, że tam z daleka stracił swojego Karagora. Nie, dobra, on zszedł po prostu z Karagora i zaczął walić tych kuszników. Ej, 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 ciekawe się tu dzieje. Tylko mógłby się skupić na swoim głównym przeciwniku. Ty, i tamten ma jednak heroiczną bandę. No, te tasaki mogłyby trafiać ogólnie. I nasz, że tak powiem, rzeźniol dostaje obrażenia. Dobra, ściągnął w końcu przeciwnika, ściągnął go pod ziemię wręcz. Czy go dobije? To jest pytanie. Znowu zaczyna rzucać tasakami, którymi w większości nie trafia. Co jest w tym pojedynku? Orkowie zaczynają uciekać, to jest też ciekawe. Przerażenie weszło na przybocznych. Oj, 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 oj. Czyli słabe morale mogą się tyczyć przybocznych. Ciekawe, ciekawe. Dobra, gdzieś tam jakaś włócznia wleciała. Młotek praktycznie wszystko yy, zablokował. Oj, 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 nasz Rush ma problem.
Rasz mówisz i masz. Ty, panie od pająków, ale żeś się pan rozkokosił. No i tutaj chyba mogą te słabe morale wjechać. Ewentualnie, ej, rozsieczenie wjechało, tu piękna seria była z naszej strony, ale to chyba nic nie da. No i niestety rasz kościołam poległ w tym pojedynku. A ja wam dziękuję, moi drodzy, za oglądanie tego pojedynku. Było ciekawie, widzieliśmy kilka ciekawych akcji i kilku nawet fajnych orków, na przykład tego tutaj na koniec. No i co? Klasycznie. Dziękuję wam za uwagę, łapka w górę, komentarz, subskrypcja, a ja już wkrótce wracam z kolejnymi odcinkami z Shadowa. Na razie, cześć, pą!